Z Gliwic już jest rzut kamieniem do Zabrza, tutaj na Wolności pięćset cztery. E, też jest bardzo ciekawy drewniany kościół e, katolicki, sobie spacerek zrobimy. On powstał między tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym a tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym. To jest tutaj, o, akurat zobaczymy, rzymskokatolicka parafia świętej Jadwigi. Jakby ktoś chciał się wybrać na mszę, to będzie miał mm, tutaj nawet mszę na te o godziny mszy. Przejdźmy się tak e, troszeczkę e, i kilka słów chciałem na ten temat powiedzieć, bo na skutek w ogóle migracji ludności z dzielnicy Zabrza, e, Poręba, e, która była praktycznie zamieszkiwana przez około pięć tysięcy wiernych katolickich po pierwszej wojnie światowej, e, postanowiono wybudować e, nowy kościół. Inicjatorem był w ogóle e, proboszcz parafii świętego Franciszka w Zabrzu. No i do jego realizacji przystąpiono dopiero w latach dwudziestych dwudziestego wieku. Parafia świętego Franciszka trzynastego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego nabyła działkę od Grygera pod budowę właśnie nowej e, świątyni. Kuria Biskupia we Wrocławiu oraz Państwowy Zespół Kopalń i Górnośląski Zakład Koksowniczy. No do tego się dorzucili i w ten sposób e, powstała ta parafia, ten kościół świętej Jadwigi Śląskiej w Zabrzu. dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku ksiądz Józef Benek dokonał benedykcji nowego kościoła, a e, no, status takiej filii otrzymał ten ko- kościół, e, filii jakiejś danej parafii w, otrzymał w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. E, w ogóle ta cała budowla jest postawiona na płycie żelbetowej o masie, uwaga, uwaga, pięćdziesięciu siedmiu ton na planie takiego owalnego, my tutaj się przejdziemy dookoła, owalnego hmm, dwunastoboku z czterema ośmiobocznymi takimi właśnie, jak tu widzicie, oryginalnymi e, wieżami. Tutaj też troszeczkę jest stylu takiego modernizmu, troszeczkę ekspresjonizmu. Dach jest dosyć wysoki, wykończony dachówką taką ceramiczną. Natomiast te hełmy to są, które tutaj widzicie, z blachy miedzianej, jak już jest zielona, to, to ten. Nie wiem, czy będziemy mieli możliwość zajrzenia tutaj, ale żeby było ciekawie, to jest w ogóle sześć ołtarzy. Eee, no, trudno, żebym mówił tutaj o rzeźbiarzach z Bytomia, ale zobaczymy, czy tu będzie można w ogóle wejść. Bardzo ciekawa, oryginalna jest to budowla.
Nie, nie będzie można wejść, ale to sobie weźmiemy tutaj, zobaczymy. Dużo ciekawych rzeźb tutaj jest, ale w ogóle sama konstrukcja, sama konstrukcja architektoniczna jest naprawdę, szczerze mówiąc, urzekająca. Zobaczmy, co tutaj jest w ogóle. Tutaj sobie robiąc spacerek zobaczymy jakaś kaplica, żeby było ciekawie. Chyba ee, górników. Kaplica Świętej Barbary. O, wózeczek elegancki z kopalni, ale para idzie mi, ale zimno. Dar załogi kopalni węgla kamiennego Bieleszowice oraz parafii Świętej Jadwigi w roku jubileuszowym dwutysięcznym dla upamiętnienia zlikwidowanego ruchu Poręba. Kaplica Świętej Barbary. Bardzo ciekawa rzecz. A w ogóle bardzo fajnie jest ona wybudowana, jeśli zwrócicie uwagę, bo ona ma takie wnętrze jak w kopalni, czyli takie półkola drewna. Także to wygląda, robi wrażenie ta kaplica, jakby to było faktycznie w kopalni. Tutaj od tej strony zobaczmy sobie jeszcze nasz kościół. Jest on elegancki. W ogóle w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące szóstym ze względu na szkody, które były spowodowane e, mrozami, no ksiądz proboszcz, a był nim wtedy Jerzy Pająk, zdecydował o zmianie dachówek na dolnej części dachu. Możemy się tu przejść jeszcze dookoła. Bardzo ciekawy, mówię, no tak oryginalny kościół drewniany, jak ktoś lubi rustykalne klimaty, no to ja takiego jeszcze nie widziałem, żeby był ośmioboczne wieże, sześć ołtarzy, no trochę kosmiczny, ale bardzo ciekawy. Co my mamy tutaj? Pierwszy krok do zrzucenia niewoli jest odważyć się być wolnym, jak mówił Tadeusz Kościuszko. Internowany w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden do osiemdziesiąt dwa w tutejszym więzieniu zarząd Solidarności. Bardzo urokliwy. Ktoś będzie w Zabrzu, polecam, żeby go odwiedzić.